Okej, jedziemy do biura prasowego, zobaczymy, kto jeszcze jest, kto już pojechał na mecz i popytamy się dziennikarzy, jak typują wynik meczu Polska-Irlandia.
Zbyszek, znasz mnie, ja jestem urodzonym optymistą i tutaj jak będzie ta bramka Irlandczyków, to myślę, że tak cztery wpadną.
jeden zero lub dwa do zera dla reprezentacji Polski. Bardziej przychylam się w kierunku dwa zero dla reprezentacji Polski. No ja wiem, że Irlandczycy nie tracą goli z gry, nie przegrywają meczów już dwunastu z rzędu, ale mam takie wrażenie, że ta drużyna Adama Nawałki jest tak bardzo, bardzo pozytywnie nastawiona i trema ich nie zje.
Ja wiem, że straszymy tą Irlandią, sam tam się zastanawiam, analizuję, dyskutuję, ale jestem za cztery zero. Ale muszę powiedzieć, że mój, mój operator Robert Szegda nagry-, nagrał, że wygramy z Niemcami w Warszawie.
Aha.
I to było też takie przekonanie biorące się z obcowania z drużyną. Ja czasami też widzę, jak coś jest nie tak w drużynie i, i, i wtedy jestem trochę mniejszym optymistą.
Im dłużej przebywam blisko reprezentacji Polski, im bardziej zbliża się ten mecz, tym jestem większym optymistą, więc typuję dwa do zera dla naszych.
No niestety Artur Boruc spadł ze ściany. Nie wiem, czy to jest dobry prognostyk przed meczem z Irlandią. Chyba jego szanse na grę troszeczkę maleją. Okej, wrócił do składu.
Czekaj, bo w szachy gram.
To co?
W szachy gram. Boję się, że będzie zero zero, bo Irlandia jest bardzo, Irlandia Północna jest bardzo dobra w defensywie i zrobi wszystko, żeby ten mecz po prostu rozwalić, żeby tego meczu nie było, żeby było jak najmniej grania w piłkę. Nie zdziwię się, jak będzie zero zero.
Dobra.
Oni zrobią wszystko, żeby tego meczu nie było, żeby to była kopanina, żeby to piłka latała na wysokości siódmego piętra. I z Litwą, i z Holandią tego grania w piłkę u nas właśnie było mało. I boję się, że, że jesteśmy na takim etapie, że, że Irlandczykom uda się ten mecz zamordować. A im dokładnie o to będzie chodziło. Zamordować mecz. Jak najmniej grania w piłkę, defensywa, będą liczyć na to, że przy stałych fragmentach gry im coś wpadnie.
No jak widać, optymizm przeważa. Prawie wszyscy typują zwycięstwo Polaków. No ja również stawiam na jeden zero i gol Lewandowski. Ciekaw jestem, jak, jak widzą to nasi wysłannicy do Nicei, którzy będą na meczu Polska-Irlandia. Zatem oddajemy głos Michałowi i Pawłowi.
Mimo panujących w kadrze świetnych nastrojów, ja typuję wynik jeden do jednego, gol Milika. jeden do jednego, który, wynik, który normalnie by nas nie satysfakcjonował. Po jutrzejszym meczu będziemy z niego zadowoleni.
Polska-Irlandia, czyli trzy jeden po świetnym meczu biało-czerwonych i gigantyczny kop motywacji na całą fazę grupową, która pozwoli nam awansować dalej.
Na jutrzejszy mecz z Irlandią typuję dwa jeden dla Polski. Ciężki mecz, aczkolwiek dwa gole lew- lewego zrobią swoje i wygramy. Mimo ciężkich warunków może być duszno.